Witam Was, raki. To jest dla Was czytanie na październik 2024. Zobaczmy, co się u Was będzie w tym miesiącu działo. Jakie są energie dla raków? Sytuacja. Ok. Król Pentakli i Królowa Kijów. Wyzwania. Głupiec i siódemka pucharów, i paź pucharów. Przyczyny, podstawa tej sytuacji. Paź kijów, przeszłość. Wisielec. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Śmierć i zmartwychwstanie. Akurat w tej talii. Ok. Dobrze. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Królowa Pucharów. Wy w tej sytuacji. Księżyc. Co się dzieje dookoła? Trójka pucharów. Czego nie widzisz w tej sytuacji? Co jest tu ukryte? Okej, dwie karty. Dwójka kijów i diabeł. I potencjalny wynik. Dwójka mieczy. Dobra, zobaczmy, co jest pod spodem. Dziesiątka pentakli. Ok. No dobrze. <laughs> Mocne trochę karty dla raka. Tu się może pokazać jakaś bardzo kusząca znajomość. Zupełnie nowa i może się trafić tak, że po prostu pokazuje się dla Ciebie, raku, ta znajomość w momencie, kiedy nie czujesz się w swojej najlepszej formie, <laughs> nie jesteś w swojej najlepszej formie. Bo jednak Ty w całej tej sytuacji wychodzisz tutaj jakoś księżyc i księżyc może w ogóle po prostu pokazywać jakieś niezadowolenie, jakieś takie poczucie, że życie toczy się w niewłaściwym kierunku, że no mamy jakiś taki gorszy czas. Niekoniecznie ten księżyc musi pokazywać tutaj jakieś takie poważne rzeczy, chociaż jest to karta dużych arkan, ale ja bardziej czuję tutaj taką energię, że po prostu jesteśmy jakoś trochę niezadowoleni, jak się w ogóle życie, w jaką stronę po prostu nasze życie poszło. I ten księżyc może pokazywać po prostu taki marazm, poczucie takie, że nic się nie dzieje, że jest nuda, że pogoda jest niefajna. I trochę taki stan zagubienia, bo o tym mówi księżyc, że tu sprawy nie są jasne. Zwłaszcza w tej talii on jest świetnie pokazany, tak jakbyśmy po prostu się topili w czymś, tak jakby po prostu emocje bądź sytuacja nas przerastała. I pojawia się ten kuszący diabeł, pojawia się ten Mr. Grey, prawda? 50 twarzy Greya. Coś, co jest bardzo tutaj kuszące. Nie ukrywam, że to może być w ogóle jakiś romans, ale to może być też tęsknota za czymś, co sprawi, że się poczujemy, że żyjemy. <laughs> Ok? Pojawia się, mamy tą trójkę pucharów, ona czasem mówi o właśnie ekscytujących rzeczach, no czasem mówi o romansach. I tak jakby rak trochę wołał o pomoc, no i ta pomoc się tutaj pojawia. Albo chcielibyśmy, marzymy o czymś, chcielibyśmy coś zrobić, co wyciągnie nas jakby z tej sytuacji, z tej takiej jakiegoś marazmu, jakiejś niewiadomej, która właśnie tutaj symbolizuje ten księżyc. No i nowe się pojawia, nowe jest kuszące i wyciąga do nas, że tak powiem, rękę. Mamy asa, mamy głupca, prawda, nowe początki, pazia pucharów, marzenia, poruszenie serca, być może motylki w żołądku, jeżeli jest to dla Ciebie jakaś relacja, no i na pewno iskrzy, ponieważ cała ta sytuacja pokazuje króla Pentakli. Tu się mocno rysuje w ogóle koziorożec, właśnie król Pentakli i ten diabeł, bo zdecydowanie tutaj pojawia się osoba, z którą coś fajnie tutaj zagra. Mamy królową kijów, więc jest ten płomień i Twoją energię za chwilę, tak jakby tego, czego będziesz doświadczać, królowa pucharów, która już emocjonalnie tak jakby wypłynęła z tej wody, tak jakby ktoś i ta nowa znajomość jakby wyciągnęła Cię tutaj z tej sytuacji, wyciągnęła Cię z jakiejś, pokazała jakąś pomocną rękę. Jeśli nie chodzi tutaj o jakąś sytuację taką uczuciową, chociaż mam wrażenie, że tutaj tak czy inaczej emocje się pojawiają pomiędzy tobą a tą osobą. Jeżeli ktoś tutaj, prawda, oferuje ci jakąś atrakcyjną propozycję, być może zawodową, wyciągnięcia cię w jakiegoś stanu, być może w którym utknęliśmy i w którym mamy poczucie po prostu właśnie i w tym wisielcu tu, i w księżycu mamy poczucie, że w ogóle przestaliśmy kontrolować swoje życie albo zatrzymaliśmy się rozwojowo w jakimś miejscu. No i pokazuje się ta charyzmatyczna osoba, z którą dobrze się czujemy, dobrze styka, bo sytuacja pokazuje zdecydowanie, mam wrażenie, Ciebie jako ta królowa kijów i dalej królowa pucharów i tą osobę król pentakli. I to może być ktoś, kto dużo osiągnął i no, może ze sobą reprezentować jakąś jakość, która Ci się tutaj bardzo podoba i jest kusząca. I mam wrażenie, że być może to jest przelotnie poznana osoba albo osoba, która w jakimś sposób Cię tutaj zainspirowała. Ponieważ jakby podstawą mamy tego pazia kijów, prawda? Królowa kijów, paź kijów, czyli ta komunikacja, spontan, jakieś zaciekawienie. Paź kijów mówi właśnie o takich, jest to również karta głupca i ona często mi się w moim tarocie pokazuje właśnie jaki taki głupiec, który najpierw skacze, a potem myśli, czy powinien. Ale jest tutaj dużo jakiegoś takiego fanu, radości, odmłodzonej energii. Także ten paź kijów jest taką osobą, której nie trzeba namawiać na jakieś psoty, ale jakby no, to sprawia, że czuję, że żyje. Także jest tutaj zdecydowanie właśnie ten flow pomiędzy Wami. Czy to jest właśnie relacja jakaś emocjonalna, czy zawodowa. I no, coś, co się właśnie dzieje. Mam wrażenie, że ta osoba jakoś po prostu wyciąga cię z jakiegoś takiego marazmu, gdzie życie się toczy poza twoją kontrolą, albo po prostu dzień za dniem, albo właśnie w tym księżycu, z jakiejś takiej no, ciemności, prawda? Coś ci tutaj ta osoba pokazuje. Wyzwaniem jest niestety to, że to jest jakiś nowy początek i trochę właśnie to jest taki skok na głęboką wodę od razu. No i paź pucharów znowu pokazuje tą energię tych emocji, również nową znajomość. I ja mam wrażenie, że wyzwaniem jest również to, że bardzo dużo tutaj nie wiemy o tej osobie i trochę, myślę, ją idealizujemy, bo paź pucharów pokazuje właśnie taki pomysł trochę od czapy, prawda, fruwające świnie i to jest osoba niedoświadczona, to jest osoba, która mało wie, ale ma dużo fantazji, która nią kieruje. Tu może być właśnie zupełnie nowa znajomość, która trochę zawróci nam w głowie i trochę na spontanie, prawda, tak jakby ciągnie nas w tamtą stronę. To może być również spowodowane właśnie tym, że znajdujesz się w takim stanie nie do końca czując się silnie w swojej sytuacji albo nie do końca czując się sobą. Mamy wisielca, więc jakieś poświęcenie, jakieś zatrzymanie, utknięcie w jakiejś sytuacji. No i ty jakby w całej tej sytuacji właśnie księżyc, który mówi o tym, że nie umiemy samemu znaleźć rozwiązania. Księżyc jest trochę taką kartą, że niewidzenia jakby jasności, co jest czym. I również takiego zagubienia, ok? No i ta osoba, mam wrażenie, że oferuje Ci tutaj jakąś pomocną dłoń, nowy początek i jest to inspirujące, tak? Ale wymaga też ryzyka. Jest to ryzykowne. O tym mówi właśnie i głupiec, i paź kijów, tak? No, jakie są Twoje posunięcia? Mam wrażenie, mamy tą śmierć i zmartwychwstanie. Myślę tutaj, że zdajesz sobie sprawę, że początek jakby tej sytuacji bądź tej relacji zamyka coś na zawsze i otwiera coś zupełnie nowego. Mam wrażenie również, że ta karta śmierci i właśnie tego zmartwychwstania mówi o tak jakby o chęci jakby przekonstruowania siebie, o stworzeniu siebie na nowo również, ale ta śmierć mówi o tym, że wiemy, że jeżeli tak jakby postawimy jeden krok w tej sytuacji, nie będzie powrotu do tego, co było. Także myślę, że widzisz dla siebie tutaj bardzo dużą transformację, ale ona się wiąże również z porzuceniem czegoś, co było totalnie. Bo śmierć pokazuje takie sytuacje, kiedy właśnie nie ma odwrotu, albo decyzja jest tylko tak albo nie. I ona może być właśnie taką na śmierć i życie, tak? Także bardzo taka diametralna zmiana tutaj. Ale ponieważ jest to Twoje dążenie, jakby to Ty masz to w głowie, mam wrażenie, że to jest zupełna jakaś totalna zmiana, która prowadzi właśnie od tej nowo zaczętej znajomości albo nowej propozycji. No wyzwaniem jest to, że głupiec mówi o totalnej jakby przemianie i o tym, że Mam wrażenie, ten paź pucharów, dużo tutaj jest niewiadomych i dużo nie wiemy. Być może ktoś Ci proponuje na przykład jakąś zmianę pracy, bądź jest to nowa znajomość, która, myślę, przekreśla bardzo dużo tego, co było w przeszłości. Ok? Na dobre to może być na dobre i na złe. Natomiast karty pokazują jakieś Twoje niezadowolenie z tego, w jakim miejscu tutaj jesteś, ok? I to może być takie Twoje przeświadczenie, bo jakby tarot tutaj pokazuje, jak Ty widzisz całą tą sytuację. Ona niekoniecznie może być jakaś zła, natomiast Ty widzisz, że tak jakby utknąłeś w jakimś miejscu i po prostu pogrążasz się <laughs> tylko w nim, ok? Może być tutaj takie odczucie i dlatego chcesz tej totalnej przemiany, ok? Dobra, co nadchodzi? I mam wrażenie, że jakby ta znajomość, ta inspirująca rzecz, która się tu dla Ciebie pokazuje, wyciąga Cię na powierzchnię ziemi, gdzie zaczynasz oddychać. <laughs> Okej? Więc jest takie poczucie, że prawda, żyjemy, że już nie zatapiamy się, nie podduszamy się, tak mi się te karty pokazują. Tylko, prawda, wychodzisz właśnie w tej królowej pucharów, w swojej energii na powierzchnię ziemi i zaczynasz oddychać. Królowa pucharów również mówi o marzeniu, ona tutaj też tak jakby siłą właśnie swojej intuicji, myśli sercem, prawda, tu, bo jest to woda, jest to właśnie ta energia wasza, przyciąga. Przyciąga bądź sprawia, tak jakby chce tutaj zmanifestować to, co ma się pojawić, ok? Tu jest też dużo uczuć, prawda? To jest nowe uczucie, to już jest głębokie uczucie, prawda? Okej, więc mam wrażenie, że no, znajomość się rozwija, albo przynajmniej tak jakby poczułeś, raku właśnie, w którą stronę chcesz podążać. I myślę, nabrałeś trochę właśnie powietrza, nabrałeś jakiegoś tutaj sensu tego działania, właśnie ponieważ jakby startowaliśmy z tej karty księżyca, tak jakby nie wiem w którą stronę i ta ręka się pokazuje, prawda? Tonący brzytwy się trzyma. To nie musi być jakby zła sytuacja, natomiast to, co myślę, powinieneś się tutaj zastanowić, to to, z jakiego punktu wychodzisz. Z punktu takiej pewnej jakiejś słabości i pewnego takiego poczucia, że muszę coś zmienić, że chcę coś zmienić, że to wszystko jest na nie, ok? I wtedy mamy skłonność do podejmowania jakiegoś dużego ryzyka, bo mamy wrażenie, że wszystko inne będzie lepsze niż to, co teraz.
Ale ta królowa pucharów czuje, prawda? Tak jakby mam wrażenie, że ta sytuacja, która nadchodzi, sprawi, że czujemy jakiś powiew optymizmu, bo jakby w jakiej sytuacji to się dzieje? Trójka pucharów po pierwsze pokazuje przyjaźń, pokazuje inne osoby, które mogą podążać w tą stronę, jakby wszyscy podążamy w tym jednym kierunku. To jest tak jakby wspólny cel. Trójka pucharów mówi również o spotkaniach towarzyskich. Tu może być też tak, że bardzo długo zasiedzieliśmy się w domu. No, czasem księżyc pokazuje depresję. To jest też, prawda, wasza energia, wasza karta, ale takiego bycia nademocjonalnym. Nagle się pokazują jakieś serdeczne osoby, luźna atmosfera, spotkania towarzyskie, gdzie czujemy, że tak jakbyśmy właśnie wyszli na tą powierzchnię w tej sytuacji. No ale trójka pucharów również mówi o zainteresowaniu innych osób. To czasem są właśnie flirty i takie życie społeczne, prawda, interakcje z innymi ludźmi. Ale tak jakby trzymamy się tutaj w grupie i mam wrażenie, że właśnie ta trójka pucharów pokazuje właśnie nowe relacje, które są bardzo inspirujące dla Ciebie i które zdecydowanie jakby poruszają w jakimś sensie Twoje serce, pokazują Ci inne kierunki właśnie, tak? To są te inne kierunki, mamy pazia znowu, głupca, więc zupełnie nowe perspektywy. I dla Ciebie jest to też przemieniające jakieś. Widzisz, jak możesz siebie na nowo stworzyć, jak możesz na nowo zacząć, jakby w całej tej sytuacji. I też jest taka pozytywna energia, ok? Więc jakby zdecydowanie fajnie, że wychodzisz jakby z jakiegoś tutaj utknięcia, prawda? Coś inspirujące się tutaj pokazuje. Ok, czego nie widzisz w tej sytuacji? No i mamy właśnie dwójkę kijów. Jest to karta czekania na zmianę, planowania, również tęsknoty i ona mi się fajnie pokazuje, bo tęsknimy za tym, co jest bardzo tutaj atrakcyjne. Tutaj jest ten diabeł, który no, wyciąga do nas rękę, kusi, prawda? Zachęca. No i zdecydowanie mam wrażenie, że taki jakby, no, gdybyś był bliżej, mam wrażenie, raku, to byś chętnie oddał rękę temu diabłowi. Chętnie byś tutaj jakby oddał się we władanie tej osoby, ok? Tu może być, no diabeł też mówi o kuszeniu takim cielesnym, także tu może być też namiętność, za którą tęsknimy. Dwójka kijów zdecydowanie pokazuje jakby pewną też przestrzeń pomiędzy Bo dwójka kijów mówi o obserwowaniu czegoś z daleka albo planowaniu, ale tak jakby wyczekiwaniu okazji, wyczekiwaniu na zmianę. Możesz wyczekiwać jakby kiedy kolejny raz zobaczysz tą osobę, żeby jakby poczuć się w tej sytuacji, bo mam wrażenie, że to może być coś zupełnie dla Ciebie nowego. Natomiast ten diabeł, który się tutaj pokazuje, dla mnie mówi, że bardzo dużo nie wiesz o tej osobie. Nie znasz jej przeszłości, nie znasz jej jakby ani jej zamiarów, ani kim ta osoba jest, tak? Widzisz tylko tą taką powłokę, która się tutaj stworzyła w tej relacji, tak? Gdzie zaiskrzyło, gdzie zobaczyliśmy jakby pewną jakby zewnętrzną stronę tej osoby, natomiast diabeł mówi, że dużo nie wiesz. No, jest to bardzo kuszące, ale ponieważ jest i ten głupiec, i ta śmierć, myślę, że bardzo dużo tu możesz ryzykować jakby tą relacją, ok? Wielką przemianę. No, pytanie, czy jakby jest to dla Ciebie szansa pozostawienia czegoś, czego nie chcemy mieć w swoim życiu, no, czy będzie duże ryzyko, ok? I to może być też inwestycja, albo może być jakaś zmiana, na przykład pracy i czekamy tutaj na jakąś odpowiedź, ona jest kusząca, ale myślę, że się zastanawiasz. Jak się kończy cała sytuacja? Dwójka mieczy, mam wrażenie, pokazuje mi pewne zatrzymanie i no, jest to karta, która mówi o tym, że nie wiemy, co mamy wybrać. Dwójka mieczy mówi o tym, że możemy pójść albo w tą stronę, albo w tą stronę. Natomiast jest to karta, która właśnie z tymi zasłoniętymi oczami mówi o tym, że właściwie nie wiemy i musimy sami zadecydować. Natomiast to jest karta pewnego takiego właśnie, tak jak mamy tą dwójkę kijów i dwójkę mieczy, tak jakby no nie mamy konkretów, nie wiemy nic i trochę musimy to podjąć decyzję na czuja. Ale mam wrażenie, że ta dwójka mieczy pokazuje jako wynik, że nie podejmuje żadnej decyzji, tak? Bo ona wie, że z jednej strony jakby są takie argumenty, z drugiej są takie argumenty, ale ona jest w tym zawieszeniu, tak? Dwójka mieczy mówi o pewnym zawieszeniu i pewnej pauzie, ponieważ jakby nie mamy wystarczających jakby znaków, co by mogło z tego być. Więc mam wrażenie, że ta sytuacja, ta relacja może się rozwinąć, ale jest tutaj jakaś obsesja, prawda? To jest ta dwójka, która mówi o wyczekiwaniu na kontakt tej osoby albo patrzeniu jakby na jakieś dalsze interakcje, które, prawda, mogłyby jakby się zadziać, tak? Czyli możesz tutaj kogoś spotkać, kto Cię bardzo zafascynuje, ale ta dwójka mieczy pokazuje, że tak jakby no nie wiemy, co mamy z tym dalej zrobić, ok? Zobaczmy, co Ci tutaj tarot radzi. Jest to też karta pewnego zawieszenia, być może dla Ciebie, być może jest to jakaś pauza, bo dwójka mieczy mówi o tak jakby braku interakcji albo zawieszeniu czegoś. Być może powrotu do tej sytuacji tutaj, ok? Bo prawda, nie kontynuujemy. Najpierw zaczęło się od działania Królowa Kijów, ale tak jakby to, czego dalej doświadczasz, Królowa Pucharów, tak jakby wracamy do tej swojej emocjonalności, mimo tego, że tak jakby wyszliśmy na powierzchnię ziemi, na powierzchnię tej wody. Okej, <clears throat> dobra. No natomiast ten diabeł pokazuje, że jest mocne przyciąganie, ok? Ale myślę, że nie do końca działanie z swojej strony. No dobra, co się pokazało? Królowa mieczy, czyli jakiś rozsądek jest tutaj, no i as mieczy, czyli myślę, że analizujemy ten nowy początek, bo mamy asa mieczy jako nową myśl, jako skupienie, prawdę również, czyli wypatrujemy prawdę. Myślę, że będziesz bardzo analizował tą sytuację i te karty, prawda, jako rada pokazują, aby wszystko dokładnie obejrzeć. I mam wrażenie, że jakby ta karta pokazuje, że oglądasz to z daleka, czym to jest, jaka jest prawda o tym wszystkim. Zbieramy tak jakby informacje, tak jak tutaj w tym ślimaku, no nie? Mamy jedną myśl i tylko jeden klucz do tego wszystkiego. Myślę, że możesz tutaj, no, tarot radzi, abyś to dokładnie obejrzał i zdecydował, prawda, czym to jest, czy chcesz tej zmiany, jakie są fakty, bo miecze mówią o faktach, prawda, o zimnym przeanalizowaniu jakby tej sytuacji na chłodno i wybraniu jednej z opcji, bo jakby znajdziesz się w tej dwójce mieczy najpewniej <laughs> z tego, znajdziesz się w tej dwójce mieczy, ponieważ jakby tu mamy dwa kierunki, a mam wrażenie, że bazując na swoich doświadczeniach, być może również to jest kolejna królowa, prawda? Mamy te dwie królowe. Musisz to jakoś zobaczyć na logikę, albo jeżeli to jest sytuacja zawodowa, poradzić się kogoś, tak? Ale tutaj badamy tą sytuację, robimy jakiś research z daleka, czyli obserwując z daleka, co się jakby dzieje, czym jest ta osoba, czym jest ta propozycja i będziemy mogli podjąć wtedy jakąś decyzję. I karty radzą, żeby jednak coś zadecydować po zebraniu tak jakby całości w jeden punkt, prawda? Ten as mieczy mówi o prawdzie, która jest tylko jedna, ok? I po to, żebyśmy nie zostali w tym takim jakby zagubieniu w tej sytuacji. No dobrze, więc Myślę, że tutaj rada jest, aby zbadać to wszystko. I no, bo z królowej kijów, czyli działającej królowej, przechodzisz w królową pucharów, bardzo emocjonalnej, a karty radzą, żeby to po prostu przesunąć z serca do głowy i wtedy będzie Ci łatwiej ocenić, czym to jest i co powinieneś tutaj zrobić w całej tej sytuacji. No dobrze, myślę, że to wszystko, raki. Ciekawie się pokazuje ten październik dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnych czytaniach.